Siemaneczko, to Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i dzisiaj takie pytanko <clears throat> wyjaśniające pewne różnice. Czego najbardziej mi brakuje w szkoleniach? Tych, które są obecnie, tych, na które kiedyś tam byłem. Brakuje mi trzech rzeczy. Brakuje mi wsparcia posprzedażnego tak zwanego. Często się zdarza tak, chociaż ostatnio coraz rzadziej, ale nadal mi tego brakuje, takiego jawnego. Zaraz też o jawnej rzeczy jednej powiem. Powiem Wam, jak to wyglądało z mojego doświadczenia, jeśli chodzi o jako uczestnika. Przychodzisz na szkolenie, odbębniasz szkolenie, potem piszesz do gościa, który prowadził szkolenie, a on do Ciebie nie ma czasu. Przychodzisz na szkolenie, zadajesz mu pytanie podczas zajęć z dziedziny, z której jest dany materiał. On mówi, że na przerwie albo później odpowie, nie odpowiada. Albo mówi, że na przerwie. Na przerwie mówi, że nie ma czasu. Albo mówi, to będzie w następnym szkoleniu. Idziesz na następne szkolenie i tego nie ma. I jest takie trochę robienie w konia. Kolejna rzecz, jawna możliwość kontaktu. Oczywiście w cudzysłowie wszyscy mówią, że można napisać, tylko czy ktoś odpowie? Rzadko kto. Fajnie by było, gdyby tego było więcej, jeśli chodzi o to, żeby mówić, informować klientów o tym, że możesz do mnie napisać. Ja to mówię od zawsze. I żeby tego było więcej. I jeśli potrzebny, jeśli wymagany nadzór nad procesem zmiany. Te trzy rzeczy najbardziej mi brakuje i to są rzeczy, które na ogół ja mam. Ja generalnie zajmuję się pracą indywidualną. Raz na jakiś czas mam ochotę, to organizuję jakieś szkolenia. Akurat teraz będę robił szkolenia i przeniosę ten model z pracy indywidualnej do pracy grupowej. Czyli jak to będzie wyglądało? Praktycznie każde szkolenie będzie miało zaszyte w sobie opcje posprzedażne, opcje poszkoleniowe. Jeśli chodzi o pracę indywidualną, u mnie wygląda to tak, że nawet jeśli przyjdziesz na godzinę na coaching, rozmowy, terapię, obojętnie jak to sobie nazwiesz, zależy co potrzebujesz, to masz miesiąc wsparcia takiego ode mnie. Znaczy chodzi przez miesiąc czasu, masz raz w tygodniu, na przykład widzieliśmy się w środę, to tydzień później w środę masz mi zdać raport. I możemy się spotkać, możemy się zdzwonić, albo możemy napisać sobie maila. Zależy, jaką masz możliwość. I takie cztery takie spotkania ze mną masz. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o pracę indywidualną. Jeśli chodzi o pracę grupową, przy każdym ze szkoleń będzie to odpowiednio rozpisane. Także przy każdym tym, w którym taka opcja będzie, a w większości będzie. Także myślę, że to będzie jakiś dodatkowy standard, który mam nadzieję, że się trochę rozprzestrzeni bardziej, że trenerzy nie będą tylko przychodzić na wykład jednokierunkowy, ale będą też prowadzić interakcje ze swoimi słuchaczami, klientami, widzami, bo niezależnie od tego, czy robią materiał wideo, czy robią tylko spotkania na żywo, indywidualne, <laughs> znaczy takie grupowe oczywiście, ale na żywo generalnie na sali, tylko to organizują, nie ma żadnych materiałów, nie ma żadnych publikacji, czy nawet piszą artykuły i odpowiadają, czy mają bloga i odpowiadają. Fajnie by było, gdyby tych interakcji było więcej. Żeby ci wszyscy klienci wiedzieli, że mogą spokojnie napisać i dostaną odpowiedź. Może nie od razu, ja się staram od razu. <laughs> Bardzo często dostaję zwrotnego maila. Ojej, jak szybko. Nigdy nie spodziewałem się, że tak szybko odpowiesz. <laughs> Wiecie, jakie to jest fajne? <laughs> Oczywiście mam też swoją jakby wytrzymałość, jeśli chodzi, wydajność, może tak, nie wytrzymałość. Wydajność, bo no czasem się zdarza, że jest jakieś kilkugodzinne opóźnienie. Dniowe mi się nie zdarza. Chyba że mail wpadnie w jakiś spam i wtedy nie wiem. I wtedy, no cóż, ja spamy jakieś tam zaglądam, czy w komentarze na kanale zaglądam dość rzadko, bo zawsze proszę, żeby pisać maila, bo mail, jak dobrze jest napisany mail, jest temat w mailu, to ten mail rzadko kiedy wpadnie w spam. Ale czasem się zdarza, że wpada, dlatego niektóre maile leżą. No, jakieś kilka dni, to kilka dni zaglądam. Trochę ich się tam zbiera czasem, a czasem nie, różnie bywa. Także podsumowując, w moich szkoleniach we wszystkich lub w większości będą zawarte te 3 punkty. I chciałbym, żeby tak było więcej. <laughs> U większej ilości trenerów. Czyli mówię też do Ciebie, mój kolego trenerze. <laughs> No, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć. Szakal out.